Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Mówiłem, k***wa, świąt nie będzie w tym roku. Wypad.
No siema, zapraszamy dzisiaj.
W komentarzach mówiliście, że fajnie byłoby zobaczyć, jak rozstrzeliwujemy tanią replikę. Chcieliście, to macie.
Panie, mój gearbox.
Także jak widzieliście, nastąpiła dezintegracja karabinka, no i doskonale widać, jakie części są metalowe. Może byśmy pokazywali w ten sposób wszystkie repliki. Łatwo sprawdzić, które części są naprawdę metalowe. I zobaczymy, jak Dragon strzela. Dalej, dalej, smoku. A ty, a ty. Nie mam różowej koszulki. Piu, piu, piu. Zawsze jest trochę wygodniejsze. Wpinacie bungee i macie wolne ręce. Możecie sobie spokojnie przy wejściu do pomieszczenia z replikę zrzucić, przejść na klamkę, albo przynajmniej łatwiej trzymać przy pomocy jednej ręki. Albo nie wiem, zrobić cokolwiek, wejść po drabinie. Z, z, zrobić szklaną, szklaną ścianę, cokolwiek, albo po prostu.
Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, eh Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, eh Macarena.
I muszę wam powiedzieć, że przetestowaliśmy już sobie tak pobieżnie wszystko. Zrzucimy później okiem jeszcze na, na tarczę, ale strzelając z S S G dwadzieścia cztery kulkami zero czterdzieści dziewięć na Wricza z sześćdziesięciu metrów jesteście w, sta- w stanie trafić kogoś biegnącego, skaczącego z zamkniętymi oczami w samolocie, szybowcu, spadochronie.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
Masakra w ogóle. Me- mega, mega celne wiesło, naprawdę.
Mamy jednak poważne obawy o dalszy los cietrzewia.
Natomiast
Pojedziemy na grubo.
kiepska skuteczność, ale jednak.
Karton leci.
E, e, jakieś są tam dane ważne? Nie?
No właśnie chciałem, zdjęcia miałem z wakacji, zdjęcia z wakacji miałem tam.
Mój laptop. Dysk? Dysk? Wyjąć dysk?
Spuszczę się
Pogromcy.
Ja tu sprzątam. Co jest? Panie!
Panie, moja mama to sprząta.
Co to Niemcy? Się nas rzuca papiery na ten, na dworzec?
Dobra. Także dzięki. Tam te kulki nie wyciągaj ich tylko, nie? I one już się nie nadają.
Na aukcję go wystawimy. Słyszysz, blacha? Powiedz. Ile?
E, od złotówki jakby ktoś chciał licytować. E, kulki są wliczone w cenę.
I to nie jest żart, naprawdę ten laptop się pojawi.
Nasze filmiki mają spokojnie po dwa tysiące, czy nie?
No mają, mają.
No.
Więcej, no. Niektóre mają parędziesiąt tysięcy, zależy od...
No to może tam dojść do, do pięciu złotych na przykład.
No zobaczymy.
Cały, cały, cały zysk, cały zysk z, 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 z dochodu na, na biedne dzieci e, dajemy, czyli dla blachy wszystko.
Przypijemy. Jedno. Pendejo, kutajo!
Serdolami!
Kutajo se delami! Po więcej.
Może jednak.
Dobra, mogą być.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.